Już co drugi Polak posiada smartfon, a ponad 5 milionów kupiło produkty i usługi przy jego użyciu tylko w ciągu ostatniego miesiąca. Czy wiesz, że Polska jest obecnie najszybciej rozwijającym się rynkiem handlu mobilnego w Europie? W tym roku jego wartość wzrośnie aż o 113% i osiągnie poziom miliarda złotych, a w 2015 roku aż 2,5 miliarda złotych. Jednocześnie tylko 5% firm i zaledwie 25% sklepów internetowych w Polsce oferuje swoje produkty i usługi w kanale mobilnym. Gdy nie posiadasz mobilnej strony, klienci widzą Cię tak. Przez to 2 na 3 z nich wybiera konkurencję. Byłoby inaczej, gdyby Twoja strona lub sklep były mobilne. Czy nadal chcesz tracić tych klientów? Mobilny sklep lub strona jest lżejsza, szybciej się ładuje, pozwala na łatwe sprawdzanie Twojej lokalizacji, przejrzystą prezentację produktów i szybki ich zakup. A to wszystko z poziomu smartfonu i tabletu. Dodatkowo rozwiązania mobilne poprawiają pozycję Twojej firmy w wyszukiwarce Google, dzięki czemu klienci znajdą Cię łatwiej i szybciej. Dlatego nie czekaj i zmobilizuj swój biznes już dziś. Pomożemy Ci w tym, przygotowując rozwiązania skrojone na miarę. Lubimy wyzwania, a nowoczesne technologie to dla nas codzienność. Dlatego zrealizujemy nawet najbardziej wymagający projekt. Możesz też skorzystać z pierwszego na rynku kreatora mobilnych rozwiązań mGenerator.pl i samodzielnie w prosty sposób stworzyć mobilny sklep, stronę lub aplikację. Bez pomocy specjalistów od IT i bez wielkich budżetów. Wystarczy 30 minut i Twój biznes stanie się mobilny. Dzięki temu zdobędziesz nowych klientów, kolejne zamówienia oraz zwiększysz zyski. Sprawdź nas. mGenerator.pl.